Dzisiaj postawione.
Michał Sadko z tej strony. Ja chciałem Halo, słychać mnie? Tak, spróbuję. Spróbuję wejść trochę wyżej. Tak. Chciałem zgłosić, że znalazłem ludzkie szczątki w lesie. To jest w miejscowości Rząbiec, powiat Rząbiec. RZ na początku. Tak. Tak. Tak, tak.
Przy wyjeździe z Żołbca.
W lesie, niedaleko pomnika, który jest na końcu lasu.
Przy wyjeździe z Żołbca.
Nie wiem, bo to jest w lesie, to ja nie potrafię powiedzieć, w którym to miejscu.
Tu przed chwilą był patrol, który osłaniał uroczystość.
Przed chwilą tutaj przejeżdżał, przy uroczystościach przy tym pomniku był patrol policji. Tak, tak. A my żeśmy tu weszli trochę do lasu i tutaj się normalnie walają szczątki. Dobrze. Dobrze. No widzę żuchwę, widzę...
Tak, ewidentnie ludzka.
No ewidentnie żebra, piszczele.
Żebra, piszczele, kręgi.
Znaczy nie, to są kości. Tak.
W kilku miejscach.
Michał Sadko. Sadko przez D. Tak. Za ile tam mam się udać? Co to jest za pomnik?
W miejscowości Rząbiec jest tylko jeden pomnik.
Pomnik Jeden pomnik jest w miejscowości Rząbiec, upamiętniający...
Na skraju lasu.
To jest kamień z piaskowca, duży czerwony.
Upamiętniający zabitych tam partyzantów.
Tak. Policja przed chwilą się tu od 2 godzin tutaj cały czas krąży, więc chyba trafią. Dobrze. Dziękuję.